Dobra, zaczęty vlog jest. I co teraz?
No co to mówi, zaczyna.
Co?
No gadajcie już, to i tak będzie, bo nie mamy tyle materiału.
To się nagrywa?
No.
No to kurwa zaczynamy.
No to kurwa zaczynamy.
Idzie.
Na rondzie nas nie
Ty, co to jest? No, skacz! Ty też.
Nagrywa się?
No.
Widzisz mnie?
Widzisz mnie?
Chujowo.
Oluś, co chcesz powiedzieć swoim fankom?
Chęcią.
Fanów nie mam, ale fanki mogę mieć.
West Coast motherfucking gangster shit. Ej, siodełko się złamało!
Nie, to drugie, to białe.
Boże, nie uderzony. Powiedz, że dla syna idealne to.
Jasna dupa! Katanina jak chuj. Dawaj iskry, dawaj Janeski iskry, iskry, iskry.
Dawaj tam, dawaj tam, dawaj tam. Iskry! Nie. Nie ma swingu. W lewo?
Fuck twelve. Kur... Pierdolę to. Kurwa!
Kurwa! Rowerki debilu!
Kurwa, ale zimno!
Zapierdalaj! Dobra, dobra. Co mówiłeś?
Kurwa. Widzisz to? dwadzieścia dziewięć kurwa stopni jest.
Aż. Oluś lubi pot.
Jest kurwa wysoko.
Kurwa!
Bardzo dużo osób prosiło o bike check mojego roweru, więc zaczynamy. E, tutaj jedyne co zmieniłem, znaczy nie zmieniłem. Kupiłem złoty spray i pomalowałem łańcuch, żeby ładnie wyglądał. Tu mam przerzutkę Shimano Tourney, tylko sobie tu napisałem flamastrem Z, żeby fajnie wyglądało. Korba jest też fajna. To jest jakiś, nie wiem, plastikowa ona jest. Gripy, to najtańsze, zabrak, najtańsze bez koloru, nawet kupiłem, żeby było taniej. Tu jest amortyzator Fox, Foxer Roxer.
Super. I ma złote lagi.
A jeszcze zapomniałem. <laughs> To jest rower marki e, Dartmoor Thunderbird w rozmiarze kół, o rozmiarze kół dwadzieścia dziewięć.
I opony masz inne.
E, tu są opony szosowe do zapierdalania po ulicy. Takie kolażówka. To jest kolażówka taka moja. I tutaj właśnie jeszcze patrzcie, tu on, tu specjalny amortyzator, który się nie ugina, on jest specjalnie tak. On się nie zepsuł. A
Super.
tam, jeszcze raz ponownie, to jest rower Olega, który se zgniótł jaja i nie może wstać. E, tak, tu jest rower seryjny, to jest rower marki Dartmoor e, dwa six Player Pro. Rower jest seryjny, tylko pomalował śrubki, kierownicę i pedały i dla kon- kontrastu pomalował korbę na biało. Dziękuję, do widzenia. Resztę możecie sobie sprawdzić na stronie producenta, to jest Dartmoor Pra, e, kurwa, dwa six Player Pro dwa tysiące dziewiętnaście. Tyle.